Dzień pierwszy otwierania jednego takiego lub takiego labubu za jednego lajka pod poprzednim filmem. Pod poprzednim filmem był jeden like. Więc otwieramy jednego takiego labubu, bo tych jest mniej, bo były droższe, tu są jakieś karty. I te są, no... Mam w ogóle secreta takiego ładnego. No i są mniejsze rysunki, więc tak, otwieramy tego. Najpierw, którego ty byś chciała?
Ogólnie y, w gratisie były też takie naklejeczki.
No jasne. No, dawaj.
Ja bym chciała tego szarego.
No i...
Albo tego, takiego, wiecie, taka kawka i w ogóle. No i może secret.
Dobra, ja zdecydowanie secret i niebieski, więc tak, to otwiera.
Dobra. Ja. Ja chcę.
Dobra.
Dobra. Ja, ja jestem gościem u ciebie.
To otwieraj.
No w sumie będę już częściej na tych twoich filmach.
No, to jest y, T T T. Oczywiście to, że ten kanał po pewnym czasie już nie będzie istniał, to to jest inna rzecz, ale to, to jest jeszcze do przemyślenia, bo trochę nad tym myślałem. Ale jak na razie, no, stwierdziliśmy, że taką serię rozpocznę.
Dobra.
Tutaj mi ktoś pomaga.
Ja jeszcze nie widzę, nie, nie mów mi.
Dobra.
Ja nie widzę.
Tak, to może wy... Co tam jest? No powiem wam tak, widzowie, co to to...
O Jezus Maria!
Eee, a tak, bo te są mniejsze, bo te mniej kosztowały, przepraszam, zapomniałam, to te są takie duże. Dobra, widzicie, bo tutaj prześwita nawet, ten jest taki duży.
Tak. E,
Ej, to jest brązowy? Nie, kurde, nie secret, to tak trochę dupa.
ej, ogólnie mam ten. Nie chciałam go, ale jest nawet ładny.
No. Tylko w tej wersji szkoda tego zawieszenia chyba, bo te nie dostały ich, ale te są i tak mega fajne, bo te są mniejsze i można mieć ich większą kolekcję, a te są jakoś, jak tutaj macie obrazek Secreta albo tutaj niebieskiego, to one są jakieś takie wielkości.
No dobra. Tak.
No więc zostawiacie lajka, żebyśmy otwierali tego więcej. Oczywiście następny film może być jeszcze dzisiaj. Nie no.
Może będę...
Jutro, jutro, jutro.
No.
Do końca tego tygodnia trwa ten event i może jeszcze za trzy tygodnie będzie po prostu cały tydzień otwierania labubu.
Tak.
Dobra. Pozdro dla każdego, kto oglądał ten film, kto zostawił lajka, no i nie dawajcie tak dużo lajków, żebyśmy tego wszystkiego otwierali, co?
E, oczywiście, oczywiście, jak wbijecie tysiąc lajków, to ja kupię. Kupię.
Ja, tyś... Nie, nie, nie. Ja założyłem, że nie będzie aż tak dużo lajków, ale dobra.
Tak.
Kończmy yy, i do widzenia.